Konstytucja Suwerenów Rzeczpospolitej Polskiej z dnia siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Preambuła. My, suwereni Rzeczpospolitej, pochodzący od przodków żyjących w pełni praw naturalnych i zachowanych, w dobroci serca i świadomości swojej, nawiązując do szlachetnych dzieł i czynów przodków naszych w miłości człowieka do Matki Ziemi naszej, pragnąc zachować jej piękno i człowieczeństwo nasze w harmonii i suwerenności według praw naturalnych i poszanowania świętości życia wszelkiego dla dobra naszego i następnych pokoleń, tę oto konstytucję na wiecu naszym stanowimy. Rozdział pierwszy. Rzeczpospolita. Artykuł pierwszy. Suwerenne państwo nasze jest Rzeczpospolitą. Artykuł drugi. Rzeczpospolita Polska jako państwo jest reprezentacją spraw rodów polskich tworzących naród polski, jako administracja, która respektuje wszelkie prawa naturalne i zwierzchnictwo suwerena. Państwo polskie ma obowiązek i wszelkie prawa do wzorowej służby bez możliwości naruszania praw naturalnych suwerena oraz jego rodów i rodzin. Artykuł trzeci. Ród to społeczność rodzin suwerenów i suwerenów, którzy mogą utrzymywać fizyczne oraz naturalne relacje, działając dla wspólnego dobra i bezpieczeństwa, zachowując wolność oraz poszanowanie praw naturalnych wszystkich członków społeczności. Artykuł czwarty. Obowiązkiem Rzeczpospolitej jest absolutne respektowanie praw naturalnych oraz wolności suwerena, wspieranie wszelkich potrzeb suwerena oraz jego rodów, zachowanie bezpieczeństwa jego życia oraz jego mienia w poszanowaniu życiu naszych braci mniejszych oraz naszej Matki Ziemi. Artykuł piąty. Naturalnym obowiązkiem suwerena jest respektowanie praw naturalnych oraz godna reprezentacja rodów Rzeczpospolitej, a przywilejem wspieranie projektów rozwoju społeczności suwerenów. Artykuł szósty. Językiem urzędowym w Rzeczpospolitej Polskiej jest język polski. Rozdział drugi. Suweren.
Artykuł siódmy. Suwerenem jest każdy naturalny człowiek rozumiejący swoje istnienie oraz prawo wolnej woli. Suweren jest gotowy do respektowania oraz egzekwowania praw naturalnych suwerena w poszanowaniu życia braci mniejszych oraz naszej Matki Ziemi. Artykuł ósmy. Suweren w poszanowaniu praw suwerenów radzi wraz z suwerenami na wiecu suwerena, gdzie ustala się konsensus oraz polecenia dla administracji do zrealizowania woli suwerena. Suweren na wiecu wypowiada się bezpośrednio lub poprzez reprezentanta rodu. Artykuł dziewiąty. Wiec suwerena jest honorowym zgromadzeniem suwerenów, zwoływanym do podjęcia decyzji o charakterze lokalnym, rodowym jak i narodowym, z możliwością wykorzystania najlepszych osiągnięć technologii. Artykuł dziesiąty. Rodzice reprezentują prawa nieletnich jako ich naturalni i jedyni prawni opiekunowie. Ostatecznością jest, aby nieletni został odebrany rodzicom lub rodzicowi. Jeżeli to nastąpi, nieletni powinien pozostać w rodzinie i zawsze z całym rodzeństwem. Jeżeli jest to niemożliwe, nieletni zostają pod opieką rodziny swojego rodu. Ostatecznością jest adopcja w narodzie. Adopcje zagraniczne lub handel ludźmi są bezwzględnie zakazane. Artykuł jedenasty. Suweren Rzeczpospolitej Polskiej jest reprezentantem wszystkich suwerenów i z tego powodu jego postawa obliguje go do zachowania godności, poszanowania innych stworzeń oraz ich praw do życia. Powinna charakteryzować się najwyższymi wartościami oraz dobrem. Artykuł dwunasty. Każdy suweren ma absolutne prawo do owoców swojej pracy oraz mienia, które prawnie użytkuje. Zabrania się odbierania narzędzi pracy, dóbr koniecznych do godnego życia oraz schronienia. Artykuł trzynasty. Suweren, który spowodował szkodę, zobowiązany jest tę szkodę zadośćuczynić. Gdy zadośćuczynienie nie nastąpiło lub jest niewystarczające, sytuacja jest kierowana do rodu suwerena do rozpatrzenia i osądzenia. Sprawę kieruje poszkodowany lub pozywający, który poczuwa się do wypełnienia prawa naturalnego.
Artykuł czternasty. Wszystko, co na ziemi, w ziemi, w wodzie i w powietrzu, wszystko, co dotyczy naturalnej harmonii życia, jest naturalnym dobrem wszystkich żywych. Wszystkie zasoby należy uczciwie dystrybuować, bez szkody dla innych. Ewentualne szkody należy bezzwłocznie naprawić lub zadośćuczynić. Artykuł piętnasty. Korporacje oraz inne formy prawa stanowionego nie mają żadnych praw do tego, co istniało przed ich powstaniem i nie jest owocem ich uczciwej działalności. Wszelkie immunitety są zakazane. Prawo musi być równe dla wszystkich i musi być bezwzględnie egzekwowane, a szkody w pełni zadośćuczynione. Artykuł szesnasty. Wszelkie formy wymiany usług oraz działalności komercyjnej między suwerenami są ich prywatną sprawą i nie podlegają żadnej kontroli lub dozorowi, o ile wszelkie ich prawa zostały uszanowane przez strony zaproszone do wymiany. Rozdział trzeci. Administracja. Artykuł siedemnasty. Administracja suwerena powoływana jest do wykonania zadań i na czas potrzebny do ich rzetelnego wypełnienia. Służba dla suwerena nie ma możliwości naruszania jego praw naturalnych, o ile jej działalność nie wymaga interwencji w obronie praw innego suwerena. Artykuł osiemnasty. Do administracji suwerena powołuje się spośród suwerenów najlepszych do wykonania zadania i na czas trwania zadania. W przypadkach szczególnych dopuszczalne jest zatrudnienie ekspertów na pozycji konsultanta spoza przestrzeni suwerenów naszych rodów. Artykuł dziewiętnasty. Służba suwerena jest honorem i wyróżnieniem. Przywilej ten może zostać odebrany na wiecu suwerena większością głosów odwołujących ze służby z uzasadnieniem. Utrata przywileju służby przez odwołanie może wiązać się z utratą statusu suwerena Rzeczpospolitej. Utrata statusu suwerena Rzeczpospolitej jest jednoznaczna z utratą honoru i przywilejów. Artykuł dwudziesty. Suweren ma prawo odrzucić propozycję lub rozporządzenie administracji, ustawę, przepis lub propozycję służby. Jednocześnie podejmuje odpowiedzialność za ewentualne udowodnione szkody lub straty wyrządzone, które musi zadośćuczynić, jeśli takie nastąpią.
Artykuł dwudziesty pierwszy. Rzeczpospolita jako administracja interesów rodów oraz suwerena dysponuje zasobami oraz środkami, jakie otrzyma z dobrowolnych składek lub uzyska w wyniku zrealizowania projektów zaakceptowanych przez i zawsze w interesie suwerena. Administracja suwerena jest pozbawiona możliwości przekraczania budżetu oraz zaciągania zobowiązań kosztem suwerenów. Artykuł dwudziesty drugi. W przypadkach koniecznych na wniosek służby lub suwerena polskiego administracja zwołuje wiec suwerena lub do ruszenia w sprawie pilnej, którą rzetelnie zbadaną przedstawi i uzasadni, a podjęte działania umotywuje solidnie. Artykuł dwudziesty trzeci. Na wniosek rodu lub indywidualnego suwerena administracja lub służby mają obowiązek przedstawić raport z działalności oraz finansów. W uzasadnionych przypadkach, gdy istnieje zagrożenie bezpieczeństwa narodu, raporty te mogą zostać utajone przez Trybunał Suwerena na wniosek suwerena, który podejmuje decyzję o jawności bądź utajnieniu. Artykuł dwudziesty czwarty. Przywilej wypowiadania się na wiecach suwerena w sprawach państwa polskiego, rodów oraz organów służby suwerena ma każdy, kto stanowi o swoim losie i życiu jako suweren. Na wiecu suwerena może wypowiedzieć się gość za zgodą suwerena zapraszającego, który za jego wypowiedź odpowiada. Artykuł dwudziesty piąty. Posłowie wybierani są przez rody i wypowiadają się w zakresie, na jaki zostali powołani. Ich głos oraz słowa reprezentują interesy rodów. Posłowie pełnią poselstwo aż do odwołania lub do rezygnacji z pełnienia służby, którą przyjmują powołujący na poselstwo. Artykuł dwudziesty szósty. Posłowie oraz pracownicy administracji suwerena ponoszą pełną odpowiedzialność przed Trybunałem Suwerena. Orzeczenie winy pozwanego może spowodować utratę stanowiska, odpowiedzialność karną oraz wydalenie z przestrzeni suwerenów. Trybunał Suwerena może udzielić tylko jednego upomnienia bądź zaproponować czasowe zawieszenie posła lub pracownika administracji, które nie skutkuje utratą stanowiska i przywilejów, według postanowień werdyktu Trybunału Suwerena. Pozwany może wnioskować o rodzaj kary lub upomnienia oraz oferować propozycję naprawy szkody bądź zadośćuczynienia.
Artykuł dwudziesty siódmy. Diety oraz wynagrodzenia dla pracowników administracji oraz posłów są ustalane przez suwerenów polskich podczas wiecu suwerena. Rozdział czwarty. Wymiar sprawiedliwości. Artykuł dwudziesty ósmy. Każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozstrzygnięcia sprawy przez właściwy, szanowany i bezstronny organ wymiaru sprawiedliwości suwerenów, ustanowiony według przedmiotu i wagi sprawy. Jawność rozprawy może być wyłączona ze względów moralnych, ochrony życia, interesu prywatnego lub innego ważnego powodu w rozumieniu bezpieczeństwa suwerena oraz narodu. Orzeczenia są jawne i publiczne, a uzasadnienia mogą zostać utajnione. Artykuł dwudziesty dziewiąty. Każdy suweren dba o dobry wizerunek narodu oraz dobre imię suwerena Rzeczpospolitej. Suweren zachowujący się sprzecznie z godnością i honorem suwerena oraz naruszający prawa naturalne może być postawiony przed Trybunałem Suwerena oraz wykluczony ze społeczności suwerenów w słuszności zarzutu. Artykuł trzydziesty. Trybunał Suwerena jest powoływany przez suwerenów w sytuacjach wyższej konieczności przy rażących naruszeniach praw naturalnych, popełniania zbrodni przeciwko życiu oraz mieniu, zawsze wtedy, gdy zabrakło zadośćuczynienia lub było przyjęte jako mało wystarczające. Powoływany jest na wniosek pokrzywdzonego lub suwerena referującego krzywdę. Bezzasadne powoływanie Trybunału może wiązać się z koniecznością pokrycia kosztów powołania przez wnioskującego. Artykuł trzydziesty pierwszy. Trybunały suwerena mogą być powoływane przez rody, o ile sprawa dotyczy tylko członków społeczności konkretnego rodu. Sprawy o szerszym zakresie, przekraczające kompetencje rodu bądź dotyczące innych rodów lub obcych, rozstrzygane są przez Narodowy Trybunał Suwerena, powoływany podczas Narodowego Wiecu Suwerena. Artykuł trzydziesty drugi. Sędziowie Trybunału Suwerena wybierani są spośród szanowanych i wybitnych w sprawie suwerenów polskich, których cechuje wysoka wartość etyczna i pozytywna postawa zaangażowania w działalność społeczną. Propozycję kandydatury na sędziów Trybunału Suwerena może przedstawić każdy suweren polski. Jest ona akceptowana, o ile nie pojawi się uzasadniony sprzeciw od innego suwerena. Sprzeciw taki będzie rozstrzygany jako istotny spór formalny przez nowo powołany Trybunał Suwerena.
Artykuł trzydziesty trzeci. Wszelkie spory powinny być rozstrzygane prywatnie i polubownie. W przypadku braku porozumienia strony konfliktu powołują jednomyślnie rozjemcę. W razie dalszego braku porozumienia spośród rodu na wiecu suwerena ustanawia się trzech sędziów pokoju, którzy w obecności dwóch świadków pomogą rozstrzygnąć o zadośćuczynieniu. Jeżeli konflikt trwa nadal, wtedy na wiecu suwerenów zwołuje się Trybunał Suwerena bądź kieruje się sprawę do wyższej instancji. Artykuł trzydziesty czwarty. W razie sprzeciwu bądź zażalenia na postanowienie Trybunału Suwerena sprawa jest przekazywana do wyższej instancji. Sprzeciw lub zażalenie zostanie rozstrzygnięte przez powołaną Komisję Suwerenów Polskich, którzy na tajnym posiedzeniu zbadają sprawę oraz wszystkie postanowienia Trybunału Suwerena. Komisja może odrzucić sprzeciw, zażalenie lub dopuścić nowy materiał dowodowy i oświadczenia, następnie sprawę skierować do ostatecznego rozstrzygnięcia przez Narodowy Trybunał Suwerena. Artykuł trzydziesty piąty. Komisję Suwerenów powołuje się spośród kandydatów na sędziów w rodach, które do tej pory były wolne od bezpośredniego udziału w postępowaniu. Komisja powinna składać się z siedmiu suwerenów polskich z co najmniej trzech rodów. Kandydaci są wybierani poprzez głosowanie suwerenów polskich z rodów, które przedstawiły przynajmniej jednego kandydata. Artykuł trzydziesty szósty. Za wyrządzoną szkodę zawsze należy się zadośćuczynienie wyższe niż poniesiona strata lub pozyskane korzyści. Zadośćuczynienie za szkodę wyrządzoną środowisku naturalnemu w całości trafia na projekt naprawy tej szkody. Wszystkie środki odzyskane na poczet zadośćuczynienia trafiają do poszkodowanego i powiększone są o koszty zbadania sprawy, przeprowadzenia procesu oraz ewentualnej pełnej egzekucji. Artykuł trzydziesty siódmy. Wszelkie technologie i działania budzące uzasadnione domniemanie szkodliwości zdrowotnej, niebezpieczne dla środowiska naturalnego lub zaprojektowane do zadawania cierpienia czy śmierci, są zakazane na wniosek suwerena w przestrzeni życia ludzkiego i nie mogą być w jej obrębie składowane lub transportowane.
Artykuł trzydziesty ósmy. Narodowy Trybunał Suwerena może pozywać wszystkich powodujących szkodę lub zbrodnie oraz orzekać wyroki w sprawach dotyczących wszelkich zbrodni, naruszeń prawa naturalnego, ewidentnego działania na szkodę życia na ziemi, dewastacji oraz zatruwania życia bez względu na jurysdykcję oraz status pozwanego. Rozdział piąty. Przedstawicielstwo i stosunki międzynarodowe. Artykuł trzydziesty dziewiąty. Przedstawiciel narodowy jest powoływany na wiecu narodowym tylko na wymagającą tego sprawę w przestrzeni międzynarodowej oraz na czas potrzebny do jej wypełnienia, do której powinien być odpowiednio przygotowany i należycie się z niej wywiązać. Idealny przedstawiciel narodowy to poseł rodu, który jest obeznany z językiem oraz kulturą w danym państwie lub instytucji międzynarodowej, w której wykonuje swoją misję. Przedstawicielstwo narodowe jest dopuszczalne tylko dla szanowanego oraz godnego suwerena polskiego. W sytuacjach tego wymagających dopuszcza się powołanie zespołu doradców i konsultantów dla przedstawiciela narodowego. Artykuł czterdziesty. Przedstawiciel narodowy ma za zadanie godne reprezentowanie interesu narodu w ramach otrzymanej delegacji, bez możliwości samodzielnego podejmowania decyzji wiążących suwerenów oraz rodów. Efekty swojego przedstawicielstwa referuje na wiecu poselskim lub na Narodowym Wiecu Suwerena celem oceny oraz podjęcia dalszych działań. Rozdział szósty. Postanowienia końcowe. Artykuł czterdziesty pierwszy. Zapisy konstytucyjne mogą być uszczegóławiane przez rozporządzenia zgromadzeń posłów za zgodą czterech piątych wszystkich posłów, których obecnych na głosowaniu będzie nie mniej niż pięćdziesiąt jeden procent z zaprzysiężonych posłów. Sama konstytucja podlega rewizji na wniosek zaakceptowany na Narodowym Wiecu Suwerenów i jest zatwierdzana kwalifikowaną pięćdziesiąt procent plus jeden głos większością oddanych głosów na powołanym w tym celu Narodowym Wiecu Suwerena. Zapowiedź oraz ogłoszenie proponowanych zmian powinno nastąpić publicznie wraz z listą sygnatariuszy co najmniej na trzynaście dni przed głosowaniem. Artykuł czterdziesty drugi. Niniejsza konstytucja ma moc obowiązującą z dniem jej ogłoszenia i podlega rewizji co dwadzieścia pięć lat na wezwanie zaakceptowane na Narodowym Wiecu Suwerena Polskiego.
Artykuł czterdziesty trzeci. Rodzina będąca naturalną częścią rodu jest unią rodziców, w wyniku której rodzi się potomstwo. Rodzicami są matka rodzicielka oraz ojciec rodzic. Jest to unia dwóch naturalnych płci, które niosą naturalny potencjał na potomstwo. Rodzina, czyli rodzice i ich potomstwo są najwyższą formą istnienia gatunku i podmiotem naturalnego dobra i jako takie powinny być absolutnie poszanowane i wyjątkowo chronione oraz wspierane dla dobra istnienia ludzkości. Artykuł czterdziesty czwarty. Wszelkie prawa, przywileje, immunitety oraz jurysdykcje jako domniemane są pozbawione wartości prawnej i niosą znamiona pomówienia, oszustwa lub manipulacji. Artykuł czterdziesty piąty. Wszyscy zebrani w przestrzeni tej konstytucji są przez jej postanowienia pouczeni oraz chronieni. Ich prawa są zastrzeżone w poszanowaniu praw naturalnych, a ich wolności są po wieczność zagwarantowane.